To będzie wspaniały dzień. Po raz drugi dzisiaj z Kopenhagi. A wspaniały będzie dlatego, że zaczynam go od siebie. Ale mam takie dziwne wrażenie, że nie ma transmisji na Facebooku. Co się znowu zadziało, że Facebook nie przyjął transmisji? Dziwne, bo chyba na, na YouTubie chyba jest. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Nie będziemy sobie psuć yy, chyba dnia przez to, że gdzieś tam technika zawiodła. A może jest? Tego do końca nie wiem. Jeszcze raz, dzień dobry, zaczynamy kolejny dzień, a ten dzień to czwartek, siedemnasty dzień lipca. Czwartek dwa tysiące dwudziestego piątego roku, sto dziewięćdziesiąty ósmy dzień roku. <laughs> dwudziesty dziewiąty tydzień nam upływa, a przed nami, przed nami jeszcze sto sześćdziesiąt siedem dni roku dwa tysiące piątego. Kurczy nam się powoli ten rok. Już wkrótce przystąpimy do planowania kolejnego najlepszego roku, ale możemy jeszcze ten czas wykorzystać na to, żeby ten rok był absolutnie najlepszy. Póki co wygląda u mnie, że tak będzie. Dzień potrwa szesnaście godzin i trzydzieści mi-, trzynaście minut. Przepraszam, skrócił nam się o trzydzieści cztery, a przed nami sześćdziesiąt sześć dni lata. A później jesień, zima, a potem znowu wiosna i znowu lato i tak będziemy sobie realizować kolejne zamierzenia. Nie bój się wielkiego kroku. Nie pokonasz przepaści dwoma małymi. No, raczej się nie da dwoma małymi krokami pokonać przepaść. Trzeba odważyć się na ten wielki krok. Ciekaw jestem tego, czy w końcu jest ta transmisja. A ja myślę, że tu jest... Wiesz co? Wiesz, na czym może polegać problem? Że tu jest słaby internet. Chyba w tym hotelu. Brak obrazu i głosu, zacięło, przycięło. Hmm. Co ja mam teraz zrobić? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, co ja mam zrobić. Tnie. Przerwało transmisję. No teraz chyba się pojawił jakiś już obraz. Dobra, spróbujemy z tego coś zrobić. No niestety, ale mm, chyba jest w tym hotelu jest chyba słaby internet. Ja zawsze głosiłem pogląd, że najlepszy internet jednak jest w Polsce. Stamtąd nigdy nie tnie. Rafał Wójcikiewicz prawidłowo wytypował liczbę osób, które się zalogowały na naszej stronie, typując tysiąc dwieście czterdzieści dziewięć osób. A Rafał Wójcikiewicz jest z nami od dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I co mamy jeszcze? No, róbmy swoje po prostu, bo już niestety, ale wpływu na to, co się dzieje, nie mam. Po prostu taki tu jest w hotelu internet. Wczoraj było wszystko dobrze. Widzę, że już zaczynacie do mnie dzwonić. A ja nic nie mogę zmienić. Marcin mi napisał, że YouTube działa. Ciekawe, czemu Facebook nie działa. Co takiego się wydarzyło? Nie mam pojęcia. Dobra, włączmy sobie intro. Czasami tak bywa. Rzucam ci wyzwanie. Bądź ze mną dziewięćdziesiąt jeden dni z rzędu, codziennie, a zobaczysz, co się stanie.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day.
Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.
To jak? Napijesz się ze mną herbaty? <laughs> Dopiero co? Dobra, dzwoneczek najpierw, bo się trzeba uśmiechnąć. Jest dzwoneczek, wszyscy się uśmiechają i teraz ja mam wrażenie, że teraz chyba wszechświat mnie sprawdza. Bo teraz nie idzie transmisja, coś się chrzani, na Facebooku nie idzie i teraz wszechświat mówi, dobra, zobaczymy, czy Fryderyk będzie narzekał. Przez cały tydzień nawija na ten temat, że nie wolno osądzać, nie wolno narzekać. Zobaczymy, czy będzie narzekał. Czy ja narzekam? Nie. Po prostu gdzieś tam wszystko zrobiłem dokładnie to samo, co zawsze i na Facebooku nie ma transmisji. Czy ja się załamuję z tego? Nie robię tego. O, ja nie. Ja się załamuję z tego? Nie robię. Nie. Dobra. Pójdzie jutro transmisja. Albo te osoby, które mm, zawsze są na Facebooku, może uda im się zerknąć. Dobra. Napijesz się ze mną wody? Bo ja mam dzisiaj wodę z kranu. Kranówę piję. Wodę różaną muszę pić. Chociaż w sumie mógłbym sobie zrobić herbatę, ale ja nie lubię tych takich woreczkowanych hotelowych, a musiałbym wozić cały zestaw ze sobą, więc czasami można się o poranku napić z klubowiczami po prostu wody. Tak, wody. Jak to niektórzy mówią, jak zwierzęta. No dobrze, dzisiaj nie pozwalaj emocjom przejąć swoich sterów, ale nie tylko dzisiaj, w ogóle nie pozwalaj emocjom przejmować sterów nad sobą i staniesz się emocjonalnie stabilny, sta- emocjonalnie opanowany, inteligentny emocjonalnie. Takie książki napisał Daniel Goleman, pewnie Adam czytał te książki, których to Adam, nie Adam, <laughs> Daniel, <laughs> zakręciłem się. Daniel Goleman pisze na temat inteligencji emocjonalnej. I dzisiaj będzie na ten temat więcej, natomiast widzę, że znowu się zacina. Ja <laughs> piszę właśnie, Adam mi napisał, wodę jak zwierz pijasz. No, ja tak się zastanawiam, bo jakbym miał konia, to bym chyba nie dał mu Coca-Coli. A ty, Adam, dałbyś mu, jakbyś miał takiego konia wyścigowego, dałbyś mu Coca-Colę do picia albo piwo, na przykład takie, wiesz, porządne, rzemieślnicze piwo. Ja chyba bym mu też nie dał. <clears throat> Ale dobra, moi drodzy, no cóż, Spróbuję jutro, bo wczoraj poszła dobrze transmisja na tym hotelowym Wi-Fi tutaj, więc myślałem, że dzisiaj też tak będzie, a tutaj niestety nie udało się. Dobra, pewnie te osoby, które mają dzisiaj urodziny i mi napisały, pewnie już teraz czekają z niecierpliwością i mówią: dobra, Fryderyk, skończ, bo trzeba już o urodzinach. Kalina Staniszewska, Adrian Szymaniak, Beata Rudolf, Ewa Szopińska, Kazimierz Nowicki, Beata... Poczekaj, bo teraz mi chyba znowu coś zmieniło. Beata, to nie pasuje mi to nazwisko troszeczkę. Nie, dobrze. Beata Kuleta-Kowalska i Andrzej Stanisławczyk. To są osoby, które mają dzisiaj urodziny i dla nich najserdeczniejsze życzenia pięknego, długiego, zdrowego, bogatego, mądrego życia i oczywiście happy birthday to you. Dla tych wszystkich, których wyczytałem i których nie wyczytałem, którzy mają urodziny, to po prostu najlepsze, najlepsze życzenia. Moi drodzy, w poniedziałek już widziałem też, pytacie, czy będą jakieś specjalne rzeczy na urodziny, siódme urodziny klubu. Uczciwie powiem i będę to jeszcze mówił jutro i pojutrze. Jeżeli chcesz sprawić mi przyjemność, bądź w poniedziałek na żywo. Po prostu, jeżeli chcesz sprawić mi przyjemność na urodziny klubu pięć pięć pięć, siódme urodziny, to bądź po prostu na żywo, na żywo w poniedziałek. I wtedy będę się naprawdę, naprawdę cieszył. A coś będzie, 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 tylko na razie cii, to tajemnica. Na pewno będzie, bo o tym mówiłem wielokrotnie. Będzie nowe intro i ja już je widziałem. Ciekaw jestem, czy ci się spodoba. YouTube stoi transmisja. Hmm, no to co mogę zrobić? No nic nie mogę zrobić. Wcięło Fryderyka. Chyba z klubu dzisiaj nic nie będzie. Napisy wyskakują, a głosu brak. Dobra. Czy postrzegasz siebie jako osobę empatyczną? trzy procent pisze nie jestem i nie chcę. Nie potrzebuję być empatyczny. trzy procent nie jestem empatyczną osobą, ale bardzo chcę być. siedemdziesiąt siedem procent ankietowanych deklaruje się jako zdecydowanie empatyczne osoby. I siedemnaście procent dopiero się tego uczy. Czy my w ogóle jeszcze jesteśmy? No oczywiście, że wrócę, Nikot, na te urodziny do klubu, żeby internet był. Jutro, jutro już, jeszcze jutro jestem w Kopenhadze, a potem jutro wylot do Warszawy. Do Warszawy będzie dobra transmisja, myślę, bo tam zawsze jest, w Polsce jest przecież dobry internet. I No czytam teraz cały czas. Niektórzy piszą, że działa, niektórzy piszą, że nie działa. Co mam zrobić? Mogę tylko powiedzieć, że robię wszystko, żeby było dobrze, a napisałem też w zapowiedzi dzisiejszego klubu, który nie poszedł na Facebooku. Inteligencja emocjonalna to cicha siła, która pozwala zachować spokój, gdy inni tracą opanowanie. To umiejętność zauważania emocji w sobie i innych, bez potrzeby ich tłumienia ani osądzania. Z tym osądzaniem to ciągle mamy do czynienia, co? Osoba inteligentna emocjonalnie nie reaguje impulsywnie. Robi krok w tył, oddycha, wybiera reakcję, która buduje, a nie rani. W codziennych rozmowach potrafi słuchać nie tylko słów, ale też ciszy między nimi, bo wie, że często to tam kryje się prawda. Dzięki tej świadomości tworzy przestrzeń, w której ludzie czują się bezpieczni, zauważeni i rozumiani. To jedna z najrzadszych i najpiękniejszych form mądrości. Ciągle kręci się kółko i się pojawia. Mogę jedynie co, to mogę zrobić swoje i teraz na przykład mm, widzę, że coraz mniej ludzi ogląda na, na YouTubie. Ale nic nie mogę już teraz zrobić, jak już wystartowałem. Mogę zaprosić na urodziny klubu w poniedziałek. Bardzo chciałbym, żebyście byli na żywo. Nie jestem moim gniewem, nie jestem moim lękiem. Jestem tą, która patrzy i wybiera. Napisała Magdalena Wojtczak, cytując Glennon Doyle. A inteligencja emocjonalna, napisał Darek Pilarski, to umiejętność wchodzenia w swoje uczucia z otwartymi oczami, nie po to, by je okiełznać, ale by je zrozumieć bez utraty własnej tożsamości. To sztuka szeptania sobie, widzę cię emocjo, ale ja wybieram drogę, która mnie nie rani. Mam piękne komentarze jeszcze Ani Listek, Jakub Ochwat, Ania Mikulska, Tomasz Mańkowski, Magda Pieńkowski. Zresztą napisała też piękną historię. A historię, którą mam na dzisiaj, może zróbmy dzisiaj tak. Napisz mi może w komentarzu. Zróbmy może tak, ponieważ to jest walka o przetrwanie, to co robimy teraz. Jest coraz mniej osób i yy, nie działa to tak, jak powinno. Może zróbmy tak. Ja przeczytam teraz spokojnie historię, która jest na dzisiaj, którą wysłała Renata Lewandowska. A potem Zakończymy, bo to jest y, szkoda, żebyśmy y, nie odbierali tego tak, jak być powinno. Czy akceptujesz to, tę moją propozycję? Że przeczytam historię na dzisiaj i po prostu odpuścimy sobie dzisiaj. A co tam? Czasami tak bywa. A jutro postaram się, nie, jutro włączę to na transmisji przez telefon i mam nadzieję, że nie będę skazany na nie będę skazany na hotelowe Wi-Fi, które okazało się, że jednak zawiodło. Tylko u niektórych nie działa. No dobrze. Jest historia. Wysłała ją Renia Lewandowska. W jednym ze szpitali w Calais na północy Francji piętnastoletni ogier imieniem Pejo przemierza korytarze w ciszy, zaglądając do sal, w których życie staje się kruche, a słowa tracą znaczenie. Nazywają go doktorem Pejo. Może Pejo, ale raczej Pejo chyba. I nie bez powodu. To nie jest zwykły koń terapeutyczny. Pejo posiada niezwykły dar. Wyczuwa, kto najbardziej potrzebuje jego obecności. Nikt mu nie mówi, dokąd ma iść. On sam decyduje. Kiedy staje przed konkretnymi drzwiami i unosi jedną nogę, jego opiekun Hassen Bu, Bu, coś tam, nazwisko Bushakur, wie, tam właśnie ktoś czeka na pocieszenie. Wchodzi cicho do środka i zostaje. Czasem na długie godziny. Stoi spokojnie przy łóżku pacjenta, a ludzie, chorzy i ich bliscy, przytulają się do jego grzywy, opierają głowę o jego ciepłe ciało. Nie trzeba nic mówić. Pejo mówi ciszą, obecnością, czułością. Wszystko zaczęło się wiele lat temu, gdy Hassen zauważył, że jego koń zbliża się do osób chorych czy przygnębionych w sposób niemal instynktowny. To, co początkowo wydawało się przypadkiem, przerodziło się w misję. Misję dawania spokoju tym, którzy znajdują się u kresu swojej drogi. Od dwa tysiące szesnastego roku Pejo regularnie odwiedza pacjentów w szpitalu w Calais. Lekarze, pielęgniarki, rodziny i sami pacjenci mówią jednym głosem. Jego obecność przynosi coś, czego nie da się wyrazić słowami. Uspokaja, dodaje otuchy.
Czasem nawet sprawia, że pacjenci proszą o mniejsze dawki leków przeciwbólowych, bo czują się bezpieczniej, spokojniej, bardziej gotowi. Nikt nie potrafi wytłumaczyć naukowo, jak Pejo wyczuwa cierpienie fizyczne, emocjonalne, ale nikt nie ma wątpliwości, że ten koń coś czuje i niesie ze sobą coś, czego często najbardziej nam brakuje. Czułość, obecność i prawdziwe współczucie. W świecie, który biegnie coraz szybciej, Pejo przypomina nam, że co naprawdę ma znaczenie, że czasami największym lekarstwem nie jest lek, lecz ciepło, spokój i łagodne spojrzenie istoty, która po prostu jest obok. Piękna historia o koniu imieniem Pejo. To nie ten z historii, którą opowiadałem, któremu nie dałbym papierosa. Ale takie historie dotykają serca, że taka piękna istota może przynosić ulgę w cierpieniu ludziom, którzy są często na łożu śmierci. Myślisz, że to ta bluza z napisem Rzym, Roma, sprawiła, że w Kopenhadze mnie nie lubią? Obejrzałem wczoraj kawałeczek Kopenhagi. Moi drodzy, ja mam taką propozycję. Ponieważ e, te treści, które chciałem dzisiaj przekazać, one są bardzo wartościowe, więc wrócę do nich jeszcze w tym tygodniu, a dzisiaj odpuśćmy to sobie już, ponieważ bardzo mało ludzi jest w tej chwili i, i chciałbym powiedzieć, że może mamy jeszcze, jutro będzie prowadziła w ogóle, klub poprowadzi Magda, więc na pewno będzie treściwie. Magda Daniłoś jutro będzie. I na pewno będzie pięknie mówiła o emocjach. Natomiast ja już dzisiaj powiem dziękuję, do zobaczenia. Ja będę ponownie w sobotę, niedzielę i zapraszam Cię serdecznie na poniedziałek, na urodziny, siódme urodziny klubu pięć pięć pięć, bo będą niespodzianki. Na pewno będzie nowe intro. Do zobaczenia. Jutro będzie z klubem Magda Daniłoś, a ja już mówię do zobaczenia, miej wspaniały dzień i pamiętaj, żeby zacząć go od siebie.
Liczą się, Agnieszko, wszyscy, natomiast żal mi też tych, których nie ma. Dobra, do zobaczenia. Jutro się widzi, jutro się widzicie, widzisz się jutro z Magdą Daniłoś, a ja już dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Dla mnie wszyscy ludzie są wartościowi. Dlatego chciałbym, żeby każdy mógł skorzystać na tym, że jednak klub jest. A to, co chciałem powiedzieć, to, co chciałem dzisiaj przekazać, jest bardzo ważne. Dlatego też przekażę to wszystko jeszcze w tym tygodniu. Do zobaczenia. Trzymaj się. Ale Lucky Day możemy sobie puścić.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day. Slept in, 'cause I don't care, and didn't make the bed. Sip coffee on my couch, what can I do instead? No work, it's only fun, 'cause it's all okay. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day, it's my lucky day. It's my lucky day, my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day, it's my lucky day.
It's my lucky day.
It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.